Witam Was serdecznie, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiaj chciałam nagrać taki filmik, tygodnióweczkę od 10 maja do 16 maja na pracę i takie ogólne relacje związkowe. W jakichkolwiek jesteście tych relacjach. Jeżeli ktoś nie jest w stałym związku, to relacje ze znajomymi, bliskimi, być może to będzie miało odniesienie. Szybciutko tylko chciałam powiedzieć, że dziękuję wszystkim, którzy zaglądają na mój kanał, być może tylko na jednym filmiku, być może na kilku. Dziękuję, że wspieracie mnie w ten właśnie sposób, że zaglądacie, że ta oglądalność jest coraz większa, że lajkujecie te filmiki, że subskrybujecie te filmiki wszystkie, znaczy ogólnie mój kanał subskrybujecie i to zauważam każdego dnia coraz więcej, co jest dla mnie bardzo miłe i dla tych osób przede wszystkim też tutaj chcę te filmiki nagrywać, bo to znaczy, że te osoby będą chciały do mnie wracać. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, to witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że w jakiś sposób mój kanał Wam będzie odpowiadał. Jeśli nie, to mimo wszystko było mi miło Was gościć, nawet przez te 5 sekund. <laughs> Jeśli zostaniesz ze mną na dłużej, to mam nadzieję, że zawsze coś dla siebie tutaj na tym kanale znajdziesz. Dobrze, kochani, na ten tydzień od 10 do 16 maja taka tygodnióweczka, praca i takie relacje partnerskie, tarot i jedna runa dla każdego znaku zodiaku. Wszystkie znaki zodiaku tutaj będę chciała tak króciutko, króciutko omówić na ten tydzień, więc zaczynajmy, bo <clears throat> nie wiem, ile tego czasu tutaj będę mogła mieć, żeby to nagrywać. Więc cóż, zaczynajmy, kochani. Zaczynamy od baranka. Tak będę kładła, żebyście mogli sobie to widzieć, ewentualnie przewijać, jeśli ktoś nie jest zainteresowany konkretnie danym znakiem. Dobrze. W takim razie zaczynamy. Witam Was serdecznie, drogie baranki na moim kanale. I dla Was teraz takie przesłanie, informacja od kart na ten tydzień, od 10 maja do 16 maja, na cały tydzień dla baranów, dla wszystkich osób spod znaku barana, bądź którzy mają ascendent w znaku barana, dla wszystkich osób, które są spod znaku barana. Poprosimy karty o informację na ten tydzień od 10 do 16 maja. Od 10 do 16 maja 2021. Praca i finanse, baran. Praca i finanse, baran.
I rada na ten tydzień. Oraz relacje partnerskie dla barana na ten tydzień 10 do 16 maja 2021 dla baranów. Związki, relacje partnerskie i rada. Słuchajcie, jeśli chodzi o pracę i finanse, to powiem tak. Albo jakieś tutaj będzie podpisywanie jakichś konkretnych kontraktów, umów, nie wiem, jakichś tutaj spraw związanych z, nie wiem, z awansem, z dodatkową umową, z drugą umową, być może coś będziecie podpisywać. A dla niektórych będzie to rozpoczęcie czegoś nowego, to totalnie. Albo idziecie pierwszy raz do pracy w poniedziałek, właśnie jutro, albo coś zaczynacie, albo ruszacie z czymś, albo jakiś nowy projekt, albo po prostu jakieś zadanie dostaniecie nowe, totalnie, w którym się odnajdziecie, ponieważ tutaj jak najbardziej w tym się powinniście odnaleźć. Także no, tak z grubsza, no to mniej więcej to, tak? Będziecie się bardzo fajnie czuć, tak? Jeśli chodzi o ten tydzień pracy, to będzie to bardzo fajny taki tydzień, naprawdę będziecie bardzo tacy przyjaźnie nastawieni do tej pracy, nic Was tutaj nie powinno jak gdyby, nic nie powinno Wam zakłócić tego w tym tygodniu, no przynajmniej tak tutaj karty chcą nam pokazać. Jaka jest rada? Przede wszystkim kierować się emocjami, być tutaj jak gdyby osobami takimi otwartymi, tak? Czyli może nie za bardzo jakimiś wylewnymi, ale po prostu mieć w sobie taką dużą dozę takich fajnych, pozytywnych emocji, nie negatywnych, tylko właśnie pozytywnych emocji. Przede wszystkim do tej pracy, którą wykonujecie, do tego projektu, czegokolwiek, coś, co zaczynacie bądź kontynuujecie oraz do ludzi, którzy Was otaczają. To tak tyle, jeśli chodzi o pracę dla baranków na ten tydzień. Jeśli chodzi o relacje partnerskie, związki, no to tutaj bym powiedziała tak, ogólnie bez zmian, no może troszeczkę jakieś takie przeciążenie, być może pracą tutaj, tak, bo to też tak może być, że ta praca gdzieś tam powoduje, że w tym związku takie trochę jest obciążenie, ale ogólnie jeśli chodzi o relacje, to raczej bez zmian, co najwyżej trochę takie zmęczenie może pod koniec tygodnia, takie, że nic się nie dzieje, więc rada jest właśnie, żeby gdzieś wyjechać, gdzieś wyjść, ruszyć po prostu do przodu, wyjść być może z domu w ogóle, a przede wszystkim wyjechać, to tak bardziej chyba weekendowo bym powiedziała. Więc jeśli chodzi o takie relacje, to też tutaj nic takiego spektakularnego się nie wydarzy. Troszkę za dużo może jakichś tam kłopotów, czegoś tam, gdzieś tam Was to przytłoczy. Myślę, że po prostu takie codzienne funkcjonowanie Was może przytłoczyć. Ogólna energia to jest pustelnik. No cóż, no pustelnik jak to pustelnik, tak? Trochę nas izoluje, troszeczkę daje nam tutaj Takiej mądrości jednocześnie, ale też takich i przemyśleń i takiego zamknięcia się w sobie, więc taką energię gdzieś tam też może w środku macie. Jeśli chodzi o runy na ten tydzień, poprosimy dla baranów, dla wszystkich osób, które urodziły się w znaku barana, bądź mają ascendent w znaku barana, poprosimy jedną runę na ten tydzień od 10 do 16 maja. Jedną runę dla baranów na ten tydzień. Jedną runę z przesłaniem na ten tydzień. Ogólne przesłanie. Zobaczmy. Dla baranów. Słuchajcie, Berkano. Bardzo, bardzo bym powiedziała ciepły tydzień i ogólnie mówię, i zawodowo, i związkowo, to tak jak tutaj, tutaj się nic za bardzo tak nie dzieje, chociaż tu mieliście cesarzową, więc takie te emocje są naprawdę bardzo takie przyjazne, takie naprawdę bardzo fajne i tutaj Berkano to podkreśla, więc będziecie bardzo się fajnie czuć i w pracy, i w swoim środowisku, i w domu. Wiadomo, każdy jest przeciążony gdzieś tam swoimi obowiązkami, jak nie w pracy, to w domu, bo tak niestety funkcjonujemy. Natomiast będzie to fajny czas, fajny też czas taki być może dla rodziny, być może rzeczywiście co niektóre baranki wyjadą nawet na weekend, może po prostu za miasto, może po prostu gdzieś na spacer, może po prostu gdzieś do znajomych, ale to będzie taki okres ciepły, taki w cudzysłowie nazwałabym to matczyny, czyli gdzieś tam te relacje się będą zawiązywać i w domach waszych, i w waszej pracy, i w kontaktach z ludźmi. Także bardzo fajna runa i życzę Wam oczywiście jak najbardziej wszystkiego dobrego w tym tygodniu, baranki, i mam nadzieję, że do mnie wrócicie. Pozdrawiam Was serdecznie. A teraz witam serdecznie wszystkie kochane byczki, które się znalazły na moim kanale. Mam nadzieję, że nie pierwszy, nie ostatni raz, więc tych stałych już witam serdecznie, tych nowych tym bardziej zapraszam na mój kanał. Drogie byczki, na ten tydzień dla Was przesłanie tygodniowe od kart i od run od 10 do 16 maja na pracę i relacje partnerskie wasze, w jakich jesteście relacjach. Zobaczymy, co tutaj w tym tygodniu może, co nam może ten tydzień przynieść, tak? Wszystkie osoby spod znaku byka, które urodziły się w znaku byka bądź mają ascendent w znaku byka, poprosimy karty na ten tydzień od 10 do 16 maja 2021. Poprosimy. Praca dla byków w tym tygodniu. Praca. Rada. I relacje dla byczków. Jakie są w tym tygodniu będą wasze relacje partnerskie? I rada.
Ło, dużo energii, ruszycie po prostu bardzo mocno, widzę do przodu. Kochane byczki, cóż Wam tutaj mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o pracę, no to rzeczywiście praca wyszła na pierwszym miejscu, więc nawet nie podlega to dyskusji. Być może coś się bardzo zmieni, być może dostaniecie jakiś nowy projekt totalnie, albo Wasze spostrzeganie tej pracy się zmieni, albo po prostu zakończycie jakiś projekt i będziecie wchodzić w nowy projekt. Tak tu jest pokazane. Jaka jest rada? Być może tak, pójść po poradę do jakiejś osoby starszej, bardzo takiej naprawdę mądrej, ale też wrażliwej i z dużą empatią. Być może takiej porady będziecie potrzebować. Jeśli nie, to po prostu takie osoby gdzieś tam koło Was będą i coś takiego, taka energia koło Was się będzie kręciła. Natomiast tak jak mówię, no w pracy ogólnie praca dla niektórych byków może to być dosłownie zmiana pracy. Dosłownie może być tak, że od jutra albo to idziecie do nowej pracy jakiejś, albo zmieniacie tą pracę, albo zmieniacie stanowisko, albo po prostu coś się skończyło w tej pracy, zaczynacie zupełnie coś innego. Tak to tutaj mniej więcej wygląda, tak? Jeśli chodzi o Wasze relacje związkowe, no to tutaj bym powiedziała sielanka, też się rozglądacie za wyjazdami, też to już wychodzi któryś raz w tych czytaniach, widzę, przynajmniej moje karty tak pokazują, że jest fajnie u Was w związkach, w Waszych relacjach. Oczywiście to jest dla pewnej części pewnie byków, no bo umówmy się, no nie jest tak, że ze wszystkimi to będzie rezonować, więc pamiętajcie, bierzecie to, co jest dla Was, to, co nie, to zostawiacie. Ale dla większości będzie to naprawdę fajny okres, taka stabilizacja, wręcz nuda bym powiedziała, więc rozglądacie się za czymś, tak? No nie chcę powiedzieć, że za jakimś innym partnerem, bardziej bym powiedziała, że rozglądacie się za jakąś przygodą, za jakimś wyjazdem, za zrobieniem czegoś, co gdzieś tam planowaliście i teraz byście chcieli to urzeczywistnić, tak? Jeśli chodzi o wasz związek, więc tutaj po prostu zwyczajnie jest, żadnych spektakularnych tutaj nie widzę rzeczy. Jeszcze runa dla Was, runa dla wszystkich osób spod znaku byka na ten tydzień od 10 do 16 maja 2021. Poprosimy runę z przesłaniem na ten tydzień dla osób urodzonych w znaku byka. Poprosimy runę. O, no słuchajcie, no to jest tylko podsumowanie. Odala, to jest, słuchajcie, runa, która podkreśla tutaj tą dziesiątkę kielichów. Nic dodać, nic ująć. Po prostu sielanka rodzinna, ogólnie bardzo fajnie, gdzieś tam się u Was w domu poukładało, naprawdę czujecie się dobrze, bezpiecznie, spełnieni. No i pewnie to Was pcha do jakichś tam działań takich, żeby coś zacząć robić, żeby coś tutaj wyjść poza te schematy tego, bo jak jest fajnie, to jest fajnie, tylko że czasami się robi wasz zbyt nudno, prawda? Więc gdzieś tam jakiejś takiej przygody szukacie, nawet chociażby wyjazdowej, tak? W pracy, tak jak mówię, tutaj coś się zmieniło, Będzie się zmieniało w tej pracy, coś tam tak, jakaś tutaj metamorfoza będzie w tej pracy, ale ona tutaj, no bo runa jest ogólnie przesłaniem, więc to przesłanie ogólnie też mówi, że tak czy inaczej będziecie się czuć dobrze, więc jeżeli jakakolwiek ta zmiana miała być, to ona służyła czemuś dobremu. Pamiętajcie, więc to, co się Wam może by wydawało, że niekoniecznie, tak runa ogólnie podkreśliła energię dla Was na ten tydzień, więc jak najbardziej jest to energia bardzo pozytywna, bardzo fajna, bardzo ciepła. Także no życzę Wam takiego fajnego tygodnia rzeczywiście. Słuchajcie, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, jeśli nie subskrybowaliście mojego kanału, piszcie komentarze. Mam nadzieję, że dla wielu osób tutaj, z wieloma osobami to będzie rezonowało. Więc dziękuję Wam serdecznie, kochane byczki, i mam nadzieję, że do zobaczenia. Cześć! Witam serdecznie, kochane bliźnięta na moim kanale. Teraz dla Was czytanie na ten tydzień od 10 do 16 maja 2021 roku. Takie szybciutkie czytanie, praca i relacje Wasze związkowe. Oczywiście przesłanie od kart Tarota oraz wyciągam dla Was jedną runę z taką ogólną energią na ten tydzień, więc sama jestem ciekawa, bo sama jestem spod znaku bliźniąt, więc bardzo się z Wami integruję, bliźniaczki. Dziękuję, że jesteście. Mam nadzieję, że będziecie do mnie wracać. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za lajki, mile widziane oczywiście komentarze, bo robię to dla Was, więc chciałabym wiedzieć, co o tym wszystkim myślicie. A teraz cóż, patrzymy w takim razie. Dla wszystkich osób urodzonych w znaku bliźniąt, bądź które mają ascendent w znaku bliźnięta, poprosimy karty na ten tydzień od 10 do 16 maja 2021. Od 10 do 16 maja 2021 na pracę i relacje partnerskie. Co tam w tym tygodniu? Praca i relacje partnerskie. Karty mi się wysuwają, więc już chyba koniec. Dobrze, pokażmy. Praca dla bliźniąt w tym tygodniu. Jaka jest rada? I relacje partnerskie w tym tygodniu od 10 do 16 maja. Co tam w relacjach? I rada. No cóż, kochane bliźniaki, dotyczy to się również oczywiście mnie. Jeśli chodzi o pracę, to tak.
Troszeczkę będzie takiego spauzowania, jakiejś takiej zmiany. Być może coś nam tutaj chodzi po głowie, albo musimy spojrzeć na tą pracę z innej strony, bo coś nam się nie podoba, a może to tylko jest nasze jakieś takie dziwne wyobrażenie. Uważajmy też, mówię my, bo ja też jestem spod znaku bliźniąt, żeby ktoś nas może tam nie oszukał ewentualnie w tej pracy. Ale główną energią, jaką widzę, to jest takie troszeczkę takie zwolnienie w tej pracy. Niektórzy z nas być może będą się rozglądali za dodatkową jeszcze pracą i właśnie dlaczego też o tym wspominam, bo rada jest, nie bierzmy za dużo na siebie. Więc jeżeli planujecie dodatkową pracę wziąć, to oczywiście jak najbardziej, bo jesteśmy pracowite, jeśli chodzi o bliźniaki. Natomiast żeby to też nie przeciążyło nas, no bo wiadomo, że każdy to robi też nie tylko dla satysfakcji jakiejś, ale to też dla pieniędzy, żebyśmy mieli gdzieś tam te środki do funkcjonowania, ale czasami możemy przedobrzyć, tak? I potem nam siądą plecyki albo inne jakieś tam rzeczy zdrowotne i będziemy potem dogorywać, co się z powrotem wrócimy do punktu wyjścia. Więc kochane bliźniaki, przede wszystkim w pracy na spokojnie, na spokojnie w tym tygodniu, jeśli tam pojawia się jakaś propozycja do robienia sobie, to jak najbardziej, tylko nie na siłę, nie wiadomo, nie na ile godzin, tylko na spokojnie. Musimy też uważać, żeby się nie dać gdzieś tam oszukać, a po drugie, no, niektóre bliźnięta muszą spojrzeć troszeczkę inaczej na tą pracę, być może będą jakieś małe zmiany w tej pracy i gdzieś się trzeba temu przyjrzeć, ale ogólnie bardzo fajne karty. Jeśli chodzi o relacje partnerskie, związkowe, jakiekolwiek jesteśmy, tak? No to powiem tak, to co było niefajne, to myślę, że zostało ucięte, wszystko będzie wyjaśnione w tym tygodniu, niektóre bliźniaki sobie to po prostu przegadają ze swoimi partnerami. Rada jest właśnie, żeby albo poprosić o pomoc, jeżeli gdzieś tam z czymś się borykacie, to po prostu zadzwońcie do przyjaciółki, przyjaciela i poproście o radę, albo po prostu się wygadajcie, bo czasami ktoś spojrzy na to, co wy chcecie powiedzieć z innej strony i zobaczy to w innym świetle niż wam się to wydaje, więc taka rada jest, żebyście nie mieli takiego poczucia straty, takiego poczucia, że coś jest źle, bo czasami to tylko tak może wyglądać, więc wystarczy po prostu sięgnąć rękę po koleżankę, po telefon i gdzieś tam z kimś porozmawiać, bo tutaj naprawdę zapowiada się bardzo fajny tydzień, że gdzieś wszystko gdzieś tam będzie przerobione, przegadane i jak gdyby to spojrzenie będzie troszeczkę inaczej wyglądało, tak? Także tyle dla bliźniaków z pracy. Teraz runa dla nas na ten tydzień. Poprosimy runę dla bliźniąt, dla osób urodzonych w znaku zodiaku bliźnięta oraz dla osób, które mają ascendent w bliźniętach. Runę na ten tydzień od 10 do 16. O, zobaczcie, jak się posypały. Już zbieram, zbieram, zbieram.
Runę na ten tydzień od 10 do 16 maja 2021 dla bliźniąt, dla osób urodzonych w znaku bliźnięta. Poprosimy jedną runę z przesłaniem na ten tydzień. Ło, Ansuz. Słuchajcie, piękna runa. Ansuz jest to mądrość życiowa, więc podkreślając nawet to, tak, to jeśli chodzi o pracę, to my wiemy dokładnie, co możemy zrobić, na ile nas stać, ile możemy wziąć, co możemy, co widzimy w tej pracy, czego nie widzimy. Więc tutaj to jest taka mądrość. Jeśli chodzi o relacje związkowe, to my też tutaj jak gdyby powinniśmy się wykazać tą mądrością słowa, bo też chodzi o to, żebyśmy za dużo nie powiedzieli czegoś, co po prostu nieraz nie ma racji bytu, więc przemyślmy sobie wszystko dobrze, bo tak naprawdę powinniśmy się kierować mądrością i we wszystkich tych sprawach, które musimy pozałatwiać, powinniśmy to zrobić mądrzej, mądrze używać słów, żeby też nie zranić kogoś. I tyle. Bardzo fajna, bardzo fajna, mądra karta. To jest karta, która mówi, że potrafimy się porozumiewać z ludźmi, więc to dotyczy i pracy, i relacji związkowych, więc porozumiewajmy się w sposób mądry, w sposób taki naprawdę wyważony i te słowa też dobierajmy naprawdę z taką dobrą miarką. Także dziękuję Wam, bliźnięta, i zapraszam na mój kanał z powrotem. Do zobaczenia. Witam serdecznie na moim kanale, kochane raczki. No i cóż, dzisiaj czytanie na nadchodzący tydzień od 10 do 16 maja 2021 roku. Czytanie takie ogólne, króciutkie na pracę i relacje nasze związkowe, w jakichkolwiek jesteście, bądź zamierzacie być, bądź macie na oku, coś Wam tutaj może karty podpowiedzą. Więc zobaczmy, kochane raczki, w takim razie ten tydzień od 10 do 16 maja 2021 dla osób urodzonych w znaku raka, bądź które mają ascendent w znaku raka. Poprosimy karty o przesłanie dotyczące pracy i relacje partnerskie. Praca dla raków. 10 do 16 maja. Praca dla raków. Co będzie w tym tygodniu w pracy? Jaka rada? O. I związki, relacje partnerskie, w jakichkolwiek jesteście raczki w tym tygodniu. Jak będzie to wyglądać? 10-16 maj. Jaka rada w tych relacjach? Słuchajcie, kochane raczki, jeśli chodzi o pracę, no to po prostu praca. To jest po prostu rzemiosło, tutaj cały czas się skupiacie na tej pracy.
Rada jest taka, żeby mądrze, jeżeli macie firmy, to mądrze zarządzajcie, bądźcie prawi tutaj, więc postępujcie uczciwie, rozsądnie i tak dalej, tak? Jeśli chodzi o takie osoby, które mają taką działalność, jeśli chodzi o osoby, które po prostu pracują u kogoś, to bardzo fajna praca. Może nie jest do końca wymierna w stosunku co do finansów, bo czasami tutaj ta karta o tym może mówić, że to nie jest takie współmierne z środkami, które otrzymujemy za tą pracę, ale ona Wam bardzo dużo wniesie, bo się bardzo dużo nauczycie. Natomiast tak czy inaczej jesteście bardzo tutaj spełnieni, nic Wam nie brakuje finansowo i w tym tygodniu nic Wam brakować nie będzie. I jedyne co, to niektóre raczki może będą miały jakieś nowe projekty do zrealizowania, albo jakieś tutaj, nie wiem, rozmowy z szefostwem, jakieś takie gdzieś tam takie sytuacje z górą, powiedzmy, tak? Czyli gdzieś tam ktoś odgórnie będzie Was wzywał na jakieś rozmowy i tutaj rada jest jak najbardziej, żeby wykazać się profesjonalizmem i wysłuchać tej osoby, bo na pewno nie będzie chciała dla Was źle, więc jeżeli cokolwiek coś takiego będzie, ktoś z raków będzie miał taką sytuację, to znaczy, że to po coś to jest, żeby Was dalej budować, tak? Jeśli chodzi o związki, relacje, jakiekolwiek jesteście partnerskich, to powiem tak. No tutaj ogólnie jest taka stabilizacja, tak? Nic takiego się nie dzieje. Dla niektórych może coś tutaj przyjedzie, bym powiedziała wręcz, tak? Jakaś fajna tutaj nowina, jakieś takie fajne tutaj, słuchajcie, jakieś, nie wiem, jakieś zaproszenie dostaniecie gdzieś, czy jakieś rzeczy takie, coś może się wydarzyć, może jakieś nowe pomysły w tym związku, coś tutaj będziecie chcieli. No na pewno jest to bardziej taka stabilizacja, ale jakiś powiew świeżości tutaj się szykuje. Ale jaka jest rada? Słuchajcie, to jest wieża. To jest coś takiego, żeby... To jest karta, która chce Wam powiedzieć jako rada, że słuchajcie, zmieńcie troszeczkę tok myślenia, tak? Bo być może się nastawiacie na nie wiadomo na co, a to jest błędne pójście tą drogą, bo wieża to jest tak naprawdę coś, na co nie mamy wpływu, więc jeżeli mamy taką radę, to znaczy, że i tak, i tak los pójdzie swoim torem, tak? Więc tutaj jak gdyby idźmy po prostu taką drogą, którą czujemy, że powinniście iść, tak? Jeśli macie te relacje stabilne, to tutaj tak naprawdę, żeby Wam nie chodziło po głowie, żeby coś tutaj nie wiadomo, doszukiwać się nie wiadomo czego, tak? Tutaj tak to odczuwam. Dla osób, które, bo czasami tak jest, jak jest w związkach za dobrze, za nudno, to szukamy jakichś rewelacji i tutaj wtedy dla takich osób bym powiedziała, słuchajcie, nie kombinujcie, bo możecie stracić, tak? Gdzieś tam od góry okaże się, że to jednak no nie było to, tak? Więc tutaj taka informacja króciutka według mnie na ten tydzień, bo wiecie, kochani, to zupełnie jest inne czytanie, jeśli czytamy na tydzień tylko i to jest takie czytanie ogólne, więc tutaj też ciężko jest podpiąć pod każdego Was to czytanie, więc mam nadzieję, że dla niektórych to będzie jakoś rezonować. Runa dla Was jeszcze na ten tydzień. Ogólne przesłanie od run. Poprosimy dla raków na ten tydzień od 10 do 16 maja 2021 dla wszystkich osób urodzonych w znaku raka. Poprosimy runę z przesłaniem na ten tydzień. No, słuchajcie, to jest taka dla Was informacja, żeby no, jak gdyby wykazać się taką troszeczkę tutaj, no powiedziałabym taką troszeczkę energią, bo to jest runa Turizas, tak? Turizas to jest bóg piorunów się mówiło, tak? To jest syn Odyna, więc tutaj jak gdyby jest to też odwaga, jest to też takie, słuchajcie, taka trochę walka ze sobą, więc gdzieś tam jak Wam rzeczywiście coś chodzi po głowie niekoniecznie, to musicie temu stawiać czoła, tak? Bo bardziej tu chodzi o to, że właśnie bardziej chyba myślę, że tutaj o te związki, relacje, bo tu się najbardziej to pokazało, bo w pracy raczej nic takiego nie widzę, ale w tych relacjach może ta runa chce nam powiedzieć, dlatego że to jest tak, że jak coś nam przyjdzie nie takiego do głowy, to żebyśmy po prostu tego nie dopuszczali, żebyśmy stawiali czoła tym przeciwnościom. Jeżeli coś nam się wydaje, że coś jest nie tak, to po prostu to przeanalizujmy bardzo mocno, tak? To jest też runa, która mówi o tym, że powinniśmy umiejętnie sprawować władzę, tak? Czyli jak gdyby umiejętnie te swoje siły, które mamy i tą moc, którą mamy, umiejętnie nią rozporządzać. Co to znaczy? Chociażby w tej pracy właśnie, tak? Jeżeli mamy takie mocne stanowiska, to tak jak powiedziałam wcześniej, tak? Bądźmy uczciwi w tym, co robimy, tak? Bądźmy w tym wszystkim szczerzy. I tak samo jeśli chodzi o związki, tak? Bądźmy silni, nie dajmy się oczywiście komuś skrzywdzić, ale też nie krzywdźmy nikogo, tak? Więc taka energia od run, nie kombinować, być po prostu sobą i uczciwie do tego podchodzić, tak? W tym tygodniu. Także tyle dla raczków. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście ze mną. Zapraszam na kolejne filmiki i do zobaczenia, kochane raki.